Tak więc, szanowni Państwo, Martin Armstrong, genialny analityk systemu cykli, wysłał do Donalda Trumpa, jego administracji oraz do Kongresu Stanów Zjednoczonych propozycje pokojowe, które napisał w specjalnym raporcie, który właśnie został opublikowany. Raport ten można ściągnąć z jego strony internetowej. Tam trzeba wejść na sklep albo jeden z wpisów i wtedy można go ściągnąć. On kosztuje $0, czyli jest za darmo. Tam trzeba wypełnić pola jak do zakupu i wtedy można go ściągnąć. Raport jest ciekawy, w zasadzie to jest książka Martina Armstronga. Nosi tytuł US and Russia Reestablishing Peace, czyli jak zawrzeć pokój pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Jest bardzo ciekawy, gdyż mamy tutaj nie tylko sam temat Ukrainy, ona dominuje oczywiście, mamy historię w ogóle Ukrainy, mamy także historię protekcjonizmu w Stanach Zjednoczonych. Mamy tutaj możliwe scenariusze rozwoju sytuacji. Mamy tutaj opis na przykład pomysłu sprowadzenia tunelu z Rosji do Alaski, nadchodzącego bankructwa Unii Europejskiej, metalu ziem rzadkich, Antarktydy, współpracy arktycznej. Nawet opisał tutaj Armstrong Madeleine Albright, która dla neokonów zdestabilizowała Bałkany. Chodzi tutaj o wojnę w Kosowie. No i podsumowanie. Także całym raport to możecie Państwo sobie przeczytać po ściągnięciu ze strony Armstronga. Ja tutaj się tylko skoncentruję na pewnych rzeczach. Wejdziemy na stronę 185 i mamy tutaj, on tutaj pisze tak. Jeśli Trump przestanie słuchać tych przegranych, którzy do tej pory nie wygrali ani jednej wojny, a mimo to stworzyli największy, wiecznie rosnący dług z powodu swojej osobistej nienawiści, być może mamy szansę na pokój. Podczas tych spotkań z Zełenskim Trump musi porzucić Europę i neokonserwatystów, stać się prawdziwym mediatorem. Zełenski musi zostać pozbawiony swojej aroganckiej, chciwej władzy. Moje ultimatum byłoby proste. Punkt pierwszy. Uszanujcie porozumienie mińskie i pozwólcie mieszkańcom Donbasu głosować w sprawie ich prawa człowieka do pozostania częścią Ukrainy, która nienawidzi ich istnienia i dopuściła się czystek etnicznych. Punkt drugi. Jeśli Zełenski odmówi, nałożę sankcje na Ukrainę i żadna amerykańska firma nie będzie mogła zainwestować na Ukrainie, aby pokrzyżować jego plany Jego bilionowe marzenie o odbudowie i staniu się najbogatszym miliarderem Ukrainy. Punkt trzeci. Jeśli NATO lub Unia Europejska odmówią uszanowania podpisania porozumienia, USA wystąpią z NATO. Punkt czwarty. Zawarliśmy umowę z Rosją zezwalającą amerykańskim firmom na tworzenie spółek joint venture w Rosji w celu eksploatacji pierwiastków ziem rzadkich i innych zasobów ze wspólną gwarancją bezpieczeństwa ich inwestycji. Punkt piąty. Wszystkie sankcje nałożone na Rosję zostaną zniesione, w tym ustawa Magnickiego, za wyjątkiem sankcji skierowanych przeciwko indywidualnym szpiegom. Zgodzić się na utworzenie, punkt szósty. Zgodzić się na utworzenie spółki joint venture w Arktyce i Antarktydzie w zakresie zasobów naturalnych i zaakceptować propozycję Putina dotyczącą tunelu na Alaskę. Teraz przejdźmy na stronę 197. I tutaj mamy właśnie te cykle Armstronga, mamy Yearly US International War, czyli mamy tutaj cykl paniki na rok 2026 oraz Euro Adjusted Spot i mamy na walucie euro mamy cykl, mamy punkt zwrotny paniki też na roku 2026 i Armstrong pisze: nasz komputer słynie z prognoz dotyczących nie tylko rynków, ale i wojny. To nie jest moja opinia. Komputer prognozuje rok 2026 jako cykl paniki, co wskazuje na wysoką zmienność, często powiązaną z wydarzeniami obarczonymi niepewnością. Wykazujemy cykl paniki nie tylko w naszych modelach wojennych, ale mamy również cykl paniki w strefie euro w 2026 roku. Z ekonomicznego punktu widzenia może to być po prostu zbieg okoliczności, ponieważ Unia Europejska imploduje gospodarczo i potrzebuje wojny jako odwrócenia uwagi. No i zjeżdżamy na ostatnią stronę raportu i tutaj mamy te podsumowanie w punktach. Kryzys gospodarczy wywołuje napięcia, a to właśnie obserwujemy w skali globalnej, głównie z powodu kryzysu zadłużenia państw, którego obsługa staje się coraz trudniejsza dla państw. Ryzyko wywołania wojny przez sankcje jest znacznie większe w okresie recesji gospodarczej, zwłaszcza gdy Rosja postrzega to jako konfrontację z NATO, a nie Ukrainą. Jak Dmitrij Miedwiediew opisał, nowe sankcje USA ogłoszone przez Trumpa są one aktem wojny. Punkt pierwszy. Zniesienie wszystkich sankcji. Punkt drugi. Wspólne gwarancje dla joint venture Rosji. Punkt trzeci. Zgoda na utworzenie strefy wolnego handlu. Punkt czwarty. Zezwolenie na tunel z Rosji na Alaskę. Punkt piąty. Unia Europejska musi przestrzegać porozumienia mińskiego, w przeciwnym razie USA wystąpią z NATO. Punkt szósty. Ukraina musi zezwolić na wybory i przestrzegać porozumienia mińskiego. W przeciwnym razie dekret wykonawczy zakaże wszelkich inwestycji na Ukrainie jakiejkolwiek amerykańskiej firmie bezpośrednio lub pośrednio. No i punkt szósty. Jeśli Donbas zagłosuje za odłączeniem się, jak w Czechosłowacji na Bałkanach, to musi zostać uznany przez ONZ. W przeciwnym razie USA wycofają wszelkie wsparcie Organizacji dla Narodów Zjednoczonych. Tak więc Martin Armstrong prosi, żeby ten raport był rozpowszechniany gdzie tylko się da w celu ratowania pokoju.